Nazywam się Dominika i należę do Koprzywnickiego Teatru Ognia Flame, który powstał w ramach programu Równać Szanse. W czasie wakacji uczestniczyłam w lokalnych zajęciach z Teatru Ognia właśnie tutaj w Domu Kultury w Koprzywnicy. Powstała mała grupka i zdecydowaliśmy, że fajnie by było to rozszerzyć i coś wspólnie razem zrobić. I w taki sposób powstał nasz projekt. Dzięki projektowi bardzo dużo się nauczyłam i poznałam wielu wspaniałych ludzi. Dużo razem spędziliśmy czasu i razem wyjeżdżaliśmy na różne wyjazdy i występy, między innymi w Kielcach, w Sandomierzu i w Nowej Dębie. Ludzie byli bardzo mile nastawieni na nas i po występach najczęściej przychodzili, nam gratulowali. Było to bardzo miłe uczucie i bardzo się cieszę, że mogłam czegoś takiego dostąpić. Pomimo to, że projekt skończył się 3 lata temu, a był to okres, kiedy zmieniałam szkołę, łatwiej mi było poznać nowych ludzi i zaklimatyzować się w niej. W tym roku brałam udział w koncercie charytatywnym organizowanym przez moją szkołę i dzięki temu projektowi przełamałam się i przed całą szkołą potrafiłam wystąpić. Myślę, że było to bardzo fajne i wielu moich znajomych i nauczycieli bardzo zaskoczyło. W tym roku mam maturę i nie mogę uczestniczyć w projekcie, ale gdybym tylko mogła, to bym to zrobiła. Udział w projekcie był bardzo dobrą zabawą i jeżeli wahacie się, to podejmijcie wyzwanie, bo myślę, że naprawdę warto.
To w nas drzemie siła, to w nas drzemie siła. Ona stworzyła otaczający nas klimat. To w nas drzemie siła, to w nas drzemie siła. Liczy się chwila, każda pojedyncza bila. To w nas drzemie siła, to w nas drzemie siła. Ona stworzyła otaczający nas klimat. To w nas drzemie siła, to w nas drzemie siła. Liczy się chwila, każda pojedyncza bila. Indywidualne jednostki połączone w grupę podniosą każdy słupek, tworząc własną walutę. Dobro wspólne, lokalne inicjatywy. Ludzie ruchliwi, żywi, dla korzyści gorliwi. Tylko tu byleby byli bracia uczciwi dla rodziny. Byleby byli mili, byle to nie na niby. Wszystkie godziny spędzone z wami. Byliśmy mali, kiedyś będziemy dziadkami. Dziś rozbujani bujanami jak sprężynami. Poza ramami mamy plany rozwalić. Jesteśmy wysłannikami z pokojowymi zamiarami. Z muzyką tu przybywamy.